Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P006F brzmi jak wysokie napięcie zasilania obwodu sterowania doładowaniem turbosprężarki, doładowania. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może mieć angielska pisownię Turbocharger, Supercharger Boost Control, a Supply Voltage Circuit High. Opis techniczny i dekodowanie błędu P006F. Zapisany kod błędu P006F wskazuje, że moduł sterujący PCM wykrył problem w układzie turbosprężarki lub doładowania. W tym przypadku wysokie napięcie w obwodzie zasilania doładowania A silnika. W układach z wymuszona indukcja ciśnienie wlotowe musi być zmieniane i regulowane w zależności od mocy wymaganej w danym momencie. W tym celu wykorzystywany jest zawór regulatora doładowania. Jest on monitorowany i kontrolowany przez moduł sterujący silnika w celu zapewnienia silnikowi idealnej mieszanki paliwowo-powietrznej. Odbywa się to poprzez mechaniczną regulację łopatek turbosprężarki doładowania. Łopatki SA odpowiedzialne za regulację ilości doładowania, które doprowadza powietrze do komory spalania. Jeśli PCM utraci kontrolę nad doładowaniem, spowoduje to nierepracę silnika. Kod błędu P006F jest aktywowany, gdy moduł sterujący silnika wykryje, że wykryto wysokie napięcie zasilania, które wykracza poza pożądany zakres. Sterownik aktywuje wówczas lampki ostrzegawcza silnika, cel. Usterka jest rejestrowana w pamięci jako usterka systemu kontroli obciążenia. Zapalenie się lampki kontrolnej MIL na zestawie wskaźników może potrwać kilka cykli awarii. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P006F dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako na panelu sterowania zapali się lampka kontrolna, check engine, kod zostanie zapisany jako usterka. Wahania obrotów, a także próby zgaśnięcia na biegu jałowym. Szarpanie zapłonu na biegu jałowym lub pod obciążeniem. Silnik nie może przyspieszyć, a reakcja przepustnicy nie reaguje. Zmniejszona wydajność silnika. Zwiększone zużycie paliwa. Może również występować zwiększony hałas silnika, stukanie i grzechotanie. Pojazd może przejść w tryb awaryjny. Poziom dotkliwości kodu usterki P006F jest średni do wysokiego, w zależności od objawów. Nie należy ignorować tej usterki, ponieważ grozi ona uszkodzeniem wewnętrznych elementów silnika.
Dlatego w interesie użytkownika leży jak najszybsze usunięcie usterek w układzie wymuszonej indukcji. Przyczyny błędu. Kod P006F może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: wadliwy lub uszkodzony elektromek z sterowania obciążeniem. Korozja powodująca wysoka rezystancję złaczy lub styków. Zużyta lub zwarta wiązką przewodów. Zanieczyszczenia w postaci sadzy na łopatkach turbosprężarki. Wyciek gazów spalinowych. Problem z modułem sterowania doładowaniem. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P006F? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P006F. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera OBD2. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj samochód, aby sprawdzić, czy błąd P006F pojawi się ponownie. Sprawdź cewkę sterowania doładowaniem. Sprawdź moduł sterowania doładowaniem. Sprawdź łopatki pod katem zanieczyszczeń i wyczyść je w razie potrzeby. Sprawdź złacze i okablowanie pod katem uszkodzeń, luzów i korozji. Sprawdź moduł PCM. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Turbiny zwykle obracają się z niewiarygodną prędkością od 100 tysięcy do 150 tysięcy obrotów na minutę. Nie tolerują niewyważenia lub braku czystego oleju w łożysku. Proces diagnozowania błędu P006F najlepiej rozpocząć od najczęstszych problemów z turbosprężarka. Będą one wymagały narzędzi takich jak miernik podciśnienia i czujnik zegarowy. Sprawdzanie podciśnienia. Sprawdź, czy silnik pracuje prawidłowo, bez skoków zapłonu lub kodów związanych z wadliwym czujnikiem detonacji. Następnie sprawdź, czy zaciski na wylocie turbosprężarki, chłodnicy międzystopniowej i korpusie przepustnicy SA szczelne. Sprawdź kolektor dolotowy pod katem wszelkiego rodzaju nieszczelności, w tym przewodów podciśnieniowych. Zdemontować dźwignię przepustnicy. Ręcznie uruchom zawór, szukając zablokowanego zaworu powodującego spadek doładowania. Pomiar ciśnienia doładowania, kontrola turbosprężarki. Zlokalizuj podciśnienie bez otworów w kolektorze dolotowym i zainstaluj miernik podciśnienia. Uruchom silnik. Na biegu jałowym podciśnienie w silniku powinno wynosić 1,1, 5 atmosfery. Jeśli podciśnienie jest niższe niż 1 atmosfera, katalizator jest uszkodzony i nie dopuszcza doładowania. Szybko przyspiesz silnik do 5000 roku OBR min i zwolnij przepustnicę, obserwując wskaźnik podciśnienia, który wskazuje ciśnienie doładowania. Jeśli ciśnienie doładowania wzrośnie powyżej 1,3 atmosfery, oznacza to, że zawór obejściowy jest uszkodzony.
Zatrzymaj silnik i pozwól mu ostygnąć. Zdejmij przewód wydechowy z turbiny i zajrzyj do środka, aby upewnić się, że łopatki nie ocierają się o obudowę. Poszukaj wygiętych lub brakujących łopatek lub oleju w turbosprężarce. Obróć łopatki ręcznie, szukając oporu wskazującego na nieprawidłowe działanie turbosprężarki. Sprawdzić przewody olejowe od bloku cylindrów do łożyska środkowego i przewód powrotny od łożyska do miski olejowej pod katem wycieków. Umieść tarczę na wylocie turbiny i obracaj wałem turbiny. Jeśli luz osiowy przekracza 3000, łożysko środkowe jest uszkodzone. Cewka i okablowanie. Jeśli po przeprowadzeniu wszystkich kontroli nie stwierdzono żadnych problemów, ale kod P006F jest nadal obecny. Należy sprawdzić komponenty elektryczne. Należy przetestować czujniki i powiązane z nimi obwody. Odłacz wiązkę przewodów i przetestuj obwód sterujący. Sprawdź, czy w obwodzie zasilania obecne jest napięcie 12 maja. Powinno się ono pojawić po właczeniu zapłonu. Jeśli ich nie ma lub SA obecny, gdy zapłon jest wyłaczony, należy naprawić okablowanie od modułu PCM do czujnika. Sprawdź, czy zawory SA prawidłowo uziemione. Podłacz lampki kontrolna do dodatniej strony akumulatora i podłacz drugi koniec do obwodu uziemienia zaworu. Jeśli lampka kontrolna nie zaświęci się, oznacza to wadliwy obwód. W których pojazdach ten problem występuje najczęściej? Problem z kodem P006F może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Chevrolet Dodge, Ram, Ford, Mondeo, GMC Isuzu Kia, Optima, Land Rover, Freelander, Peugeot Volkswagen. Przy kodzie usterki P006F czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich SA następujące: P005E, P005F, P006E, P00AF.